Witam, z tej strony Pasieka Słoneczne Miody. Trzeci styczeń, trzeci, czwarty, nie wiem dokładnie, ale temperatura siedem stopni w cieniu, w słoneczku będzie więcej. I pszczółki nam zaczęły wychodzić. Tam już widać, że loty się zaczynają, małe oblociki. Także trzeciego stycznia sobie polatają. Bardzo to dobrze. Widzimy, pszczoła dalej jest wyprostowana, czyli nie ma tam żadnego jeszcze zapasu kału, widać prościutka, czyli taka pszczoła jest o wiele silniejsza. Im częściej, tym lepiej. Jeżeli się oczyszczą właśnie, to nie ma w tym nic złego. Nie ma czegoś takiego, że matki zaczynają wtedy czerwić. Od jutra zacznie się ochłodzenie. Jak ma przyjść już konkretna zima, to dziesięć na miną się. To już będą pszczółki, jeżeli by się dziś oczyściły, będą przygotowane. No pięknie, po prostu się zaczyna. Wszystko się budzi. Cała pasieka. Na razie wszystko jest ok. Dzięcioły się nie dobrały, muszę jeszcze żyłek dołożyć. Zimę nie było to. No i dzięcioły nie grasowały. Wiaterek słaby, także dziś jest szansa, że co niektóre to się pobawią. Czy będzie oblot, to nie, no nie wiadomo. No takie może loty dziesiątek to może będą, ale czy, czy się pogoda zmieni? No jeszcze jest młoda godzina. Zobaczymy, co to będzie. Powoli, no na każdym oczku się pojawiają. Chodzą.
Na przodzie zaciszę. To tu jest ich. O, już tak fajnie. Tu jest bakwaścik. A jaki to zaraz zerkniemy. Bakwaścik K B. Też bardzo fajna pszczółka ten bakfast. Łagodna, nie dziczeją. Nie robią takich kolosów rodzin. Nastroje rójkowe są o wiele mniejsze. No, od razu czyszczą, jak widzimy. Tu, tam już wydzierają na oczkach. O. Że dzisiaj przez cały dzień to sobie tam spód znowu oczyszczą. Będę mówił, że nie ma usypu na wiosnę. A one na pewno gdzieś wyniosą ze sto, jak nie więcej. Jeszcze ile tam tego jest, nie wiem. Tam się kolejne ruszają. No, do wiosny już niedługo. No, to jest dwa miesiące. No, by dwa miesiące, bo co będziemy robić tyle czasu. A żeby już końcem lutego zacząć. Jeszcze ramek nie narobiłem, na razie listewki ciąłem. Tutaj też widzę. Widać pszczółka żywa, żwawa.
No, coraz więcej, coraz więcej. Budzi się pasieka. No i dobrze. Niech sobie polatają. Niech się oczyszczą jeszcze. No, zobaczymy, jaka będzie ta wiosna. Jak te nasze pszczółki będą wyglądać po zimie. Co nam się uda złapać miodu na wiosnę. Wszystko zależy teraz od przebiegu zimowli. Na razie jest ok, nie ma, pszczoła się nie męczy. Na, na wadze to są ubytki bardzo malutkie, gramowe, można powiedzieć. Także zużycie pokarmu to jest, to jest znikome. Teraz pszczoła nie, nie pobiera um, pokarmu. O ilości są, mówię, w gramach. Dopiero, czyli nie ma czerwiu. Tylko wtedy jak jest czerw, to wtedy są ubytki um, wagowe. Tak było przyjęte niby, że trzy kilogramy zużyją przez całą zimę. Padają z głodu tylko wtedy, jak mają złe ustawienie, ułożenie pokarmu i albo nie przejdą, albo po prostu no jest ich za mało. Nie ogrzeją tego pokarmu, też jak złapie szron, no to nie przejdą do niego tak samo. Czyli te ramki wysokie są o wiele bezpieczniejsze na zimowlę, ale kto już, mówię, opanował zimowlę, to tak samo te niskie ramki też są. Wszystko jest do opanowania. O, czyszczą, czyszczą, wynoszą.
No, powoli, powoli, coraz, coraz więcej. Także myślę, że na pewno dziś będzie oblocik. Tu jest bakfaścik, ale zaraz zobaczymy, tak czy nie. Tak, tu jest nowy buckfast B siedemset pięćdziesiąt jeden H, czyli buckfast z Anatoliką. Też mam takiego reproduktora. No i spróbuję ściągnąć matki reprodukcyjne z Niemiec. Na nowy sezon powinienem mieć kilka nowych matulek. No pięknie się budzą. Przez pół godzinki takiego słoneczka i normalnie będzie oblocik. Wskazany, bardzo wskazany oblocik. Ja tu lubię takie obloty właśnie w środku zimy, pszczoła się oczyści. Później szybciej mogę na wiosnę z nimi ruszyć. To już pierwsze ocieplenia, to jest piętnastego, dziesiątego luty. O, robiłem się przy wełnie, oj. Psikawa mnie bierze. Wszystkie tam też. To jest chyba Monticola. Pszczoła algierska. No, wszędzie widać, jak wyjmują trubki. Hmm. Nie widać żadnej nozemy jak na razie. Może by było tu pochlapane.
Też nie widać bezmatków. Bez matek to też by były pochlapane. Nieraz miałem takie przypadki, że rodzina jak się osierociła na jesieni, przychodziła zima, to tak w trzydzieści dni i było po rodzinie. Cała była zanieczyszczona odchodami. No i w grudniu na takim oblocie to już mogłem pszczoły zwijać. Tam się fajnie ruszyły. Tam jest szronik. Też ich tam coraz więcej jest, grubo. Także powinny fajnie polatać. Troszkę się słoneczko schowało. Tu był bakwaścik, ale chyba wymieniłem matkę. Zerknę na co. Anatolika. Anatolika, no. Anatolika też taka fajna ciemna pszczółka. Dopiero jak jest skrzyżowana z bakfastem, to nabiera tego pasku. Ale pszczółki ogólnie łagodne. Nie ma nic agresywnego. Zaraz takie kasuję. Ale reproduktory też muszą wykazywać tą cechę łagodności. Jak coś jest takiego, że córki, to idzie pod but. Nie ma, nie ma litości dla złości. To jest bakwaścik G Z znowuż. Tak mi się wydaje, no nie wiem, zerkniemy. Tak, G Z. No, nie zerkniemy, za duże przybliżenie. G Z.
A z boku Sacharyjka. Widzimy? Nic. Ani jednej pszczoły. Sacharyjka? Zaraz zobaczymy. Nie, Anatolika. Anatolika. One są dosyć silne, ale w ogóle nie potrzebują widocznie opróżniania się na takie, no nie jej warunki. Anatolika to jest tak zbliżona z czerwieniem do Włoszech potężnej ilości, bo dużo rodziny. No. No rusza się, rusza się. Ja mówię, no to ta część pszczółek, która się teraz nawet skorzysta z tego. Może jedna trzecia, jak żeby się udało jednej trzeciej oblecieć, to już jest wystarczająco. Już się nie będą tak pszczoły później męczyć pozostałe. Te będą miały dużo wigoru, będą wytwarzać dużo więcej temperatury niż te, które się nie oblecą. Pszczoła taka też później oblatuje się, jeżeli przed zimą zrobią sobie taki oblocik, to na wiosnę oblatuje się przy niższych temperaturach. To jest najważniejsze, to nie, nie późne obloty, im wcześniejszy oblot, tym lepiej, bo my możemy zacząć działać, żeby pobudzić je, cokolwiek zrobić przy nich. To, to musi być jednak ten oblot, żeby tam można było coś robić, ten oczyszczający wiosenny. Nie zaczniemy ich pobudzać tam, żeby spożywały większej ilości pokarmu, jak nie zrobiły no, no jeszcze tej kupy. Ale tak myślę, piętnastego luty to już zaczynam je ocieplać. Już szuflady zasuwam, ocieplam szuflady, dokładam tam syropianu. Folia idzie zaraz po oblocie albo tak troszkę przed, żeby ta, ta para wodna się robiła, już tam ta, ta wilgoć. Żeby to zwiększyć ilość tego czerwiu. No i po oblocie zaraz tego samego dnia, następnego, to już zaczynam odsklepiać, no tak co trzy dni pokarm odsklepiam. I tak robię aż do wierzby. Już jak przyjdzie wierzba, to już nic to nie da, bo już zalewają wszystko wierzbą.
Tam jest chyba Monticolka. Monticola, zaraz zobaczę. Nie, Elgon. O, Elgon. Czyli Elgon fajnie chodzi. Też mam reproduktora Elgona. Fajnie, fajnie jest. Korzystając z okazji, wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby ten miód w końcu polał się nam beczkami i dużo zdrowia. Będzie zdrowie, będziemy sobie pracować przy naszych pszczółkach. I wtedy będziemy się z tego cieszyć. Także jeszcze raz dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego i beczki miodu. No i dziękuję, do usłyszenia.